Policja mówiła wtedy w mediach, że komando zginął na raty, że jak nie udało się dopaść go w klifie, to udało się go. Witam Państwa w kolejnym odcinku Miejsca Zbrodni. Historia grupy żoliborskiej to chyba najkrwawszy rozdział w historii polskiej przestępczości, a w szczególności naznaczony śmiercią. Można powiedzieć, że w historii tej grupy ginęli ci, którzy naprawdę coś znaczyli. Nie było dla nich za bardzo ratunku, chyba że wcześniej zostali na przykład aresztowani lub skazani. To więzienie uratowało im życie. Dzisiaj skupimy się na rozdziale jednym z dziejów grupy żoliborskiej. Znajdujemy się na ulicy Radzymińskiej, gdzie obecnie znajduje się stacja Circle K. Wtedy był to Statoil, gdzie w sierpniu dwa tysiące drugiego roku podczas prozaicznej czynności, jaką, e, było odkurzanie samochodu, bo to była dosłownie ta czynność, zastrzelono jednego z najbardziej znanych gangsterów grupy żoliborskiej. Mowa o Tomaszu Sydze, pseudonim Komandos. Przy-, został zastrzelony przez nieznanego do dzisiaj sprawcę. Zapraszam.
trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące drugiego roku do centrum handlowego Klif w Warszawie przyjechali gangsterzy z grupy żoliborskiej na spotkanie z Szymonem z Łomianek. Oficjalnie tematem rozmów miały być wpływy na popularnym bazarze Wolumen położonym na warszawskich Bielanach. Choć niektórzy twierdzili, że w rzeczywistości omawiano zupełnie inne sprawy, być może znacznie bardziej niebezpieczne. Niespodziewanie doszło do zamachu. W trakcie ataku tajemniczego napastnika komandos zdołał uciec, zbiegł po ruchomych schodach, przebiegł przez galerię handlową i zniknął, zostawiając swoje B M W zaparkowane tuż przed wejściem. Na miejscu zginęli dwaj inni gangsterzy, Artur pseudonim Budyń oraz Krzysztof Bergander.
Początkowo prokuratura podejrzewała, że to sam Szymon szukał płatnych zabójców, by zlikwidować komandosa. Jednak do dziś sprawa wydarzeń w Klifie pozostaje niejasna i wzbudza wiele kontrowersji. Komandos, choć zdołał ocalić życie, trudno powiedzieć, że był postacią pozytywną.
Tomasz Syga, pseudonim Komandos, nie był uważany według wielu relacji za dobrego człowieka. Oczywiście to, że był gangsterem, to jedno, ale chodzi o jego człowieczeństwo. Przypisuje mu się wiele zabójstw, o których za chwilę, ale przede wszystkim mówi się, że był to narkoman, człowiek bezwzględny, interesowny, no nie mający takiego kręgosłupa moralnego. Mówi się, że był odpowiedzialny za zabójstwo w dziewięćdziesiątym siódmym roku na ulicy Braci Załuskich, gdzie został zastrzelony Wojciech B., pseudonim Brzoza lub Brzuzy. Robiliśmy o tym odcinek. Mówi się o tym, że jest odpowiedzialny za porwanie Ireneusza Hetmana w Nowym Dworze Mazowieckim. Mężczyzna do dzisiaj widnieje jako osoba zaginiona, ale mówi się, że komandos w rzeczywistości po prostu go zabił i ukrył ciało. I jeszcze jest jedna historia, która bardzo mocno pokazuje, że komandos wobec własnych kolegów nawet potrafił być nie w porządku. Potrafił ich zabić. Brzuzy to jedna historia, ale jest też historia, która została przemilczana. Mowa o zabójstwie Marka Myszkowskiego w dziewięćdziesiątym szóstym roku, jeżeli się nie mylę, dwudziestego czwartego marca. Mężczyzna został znaleziony strzałem w głowę i przypisuje się to zabójstwo komandosowi. Marek nie wracał. Bardzo długo się zastanawiano, dlaczego, co się stało. Był osobą podobno bardzo waleczną. Można powiedzieć, że był uznawany za takiego w nomenklaturze przestępczej kocura. Osoby, która niczego się nie boi. I był, no, był buntownikiem. Mariusz B., pseudonim Mario, oraz Andrzej P., którego nazywano Ptakiem, postanowili mm, przyjść do matki mm, Marka Myszkowskiego, którego nazywano Olo. Nie Mysza. Mysza to, było, to był jego pseudonim z dzieciństwa i wolał, żeby mówiono na niego Olo. Zapytali się matki, gdzie jest Marek, bo Marka nie ma. Matka e, Myszkowskiego, Marka, powiedziała, że no, że miał się spotkać z komandosem i miał z nim pojechać. Mario oraz Ptak postanowili to sprawdzić. Zapytać samego komandosa. Do spotkania doszło w Chimerze. To była, to jest taki hotel, restauracja, która mieści się w Łomiankach. Mario oraz e, Ptak zapytali się komandosa, dlaczego Marek nie wraca, co się z nim stało, przecież wiemy od matki, e, że miałeś z nim jechać. Komandos podobno bardzo pokrętnie się tłumaczył.
Czemu Mario i Ptak nie dawali wiary? Widzieli, że coś kręci, że to jest ewidentnie mm, jakieś kłamstwo, że on po prostu mataczy. I postanowili, krótko mówiąc, za Marka go pobić. Podobno komandos tak zalał się krwią w, w Chimerze, że cała ta jego legenda o niezłomności upadła. I to było już takie, można powiedzieć, preludium do rozłamu. A już tłumaczę, dlaczego Mario z Ptakiem tak zaciekle walczyli o prawdę i to, żeby wyjaśnić, co stało się z Markiem Myszkowskim. Otóż Marek Myszkowski, Ptak oraz Mario znali się jeszcze z czasów ćwiczenia boksu na gwardii. Stali razem na bramkach, można powiedzieć, że byli przyjaciółmi. Marek Myszkowski w momencie, kiedy zginął, miał tylko dwadzieścia dwa lata. Wyobrażacie sobie Państwo? dwadzieścia dwa lata. I jakby nie patrzeć, nomen omen, zastrzelił go kolega z ekipy. I nie miał prawa podnieść na niego ręki, bo wtedy jeszcze nie doszło do rozłamu. Przypomnijmy, że potem nowym Żoliborzem zarządzał właśnie Mario, czyli najbliższy przyjaciel Marka Myszkowskiego, pseudonim Olo. Ta śmierć, mówi się, że tak naprawdę podzieliła grupę i była takim początkiem, takim zarzewiem konfliktu całego w grupie. Część, wiadomo, poszła później do Maria, a druga część została w tym, w tej pierwszej ekipie. Po wspomnianych wydarzeniach z Klifu wydawało się, że komandos może będzie na siebie uważał. W końcu tak naprawdę uciekł dwa razy Kostusze e, przed udaniem się na drugi świat. No ale nie wyciągnął tych wniosków. Mówiono, że stał się jeszcze bardziej agresywny, że był bezwzględny, cyniczny i naprawdę no, był to człowiek, od którego można było ponoć od początku e, poznać, że z nim jest coś bardzo nie tak. Nawet chodziły takie plotki, że komandos, mimo tego, że był w grupie żoliborskiej, że tak powiem, z każdej z tych grup chciał żyć dobrze, a nawet mówiło się, że chciał stworzyć gdzieś tam własne struktury, ale to są plotki często obalane tak w ogóle. I właśnie trzynastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku komandos postanowił, że przyjedzie w te miejsce, na Radzymińską dziewięćdziesiąt sześć, gdzie znajdował się Statoil.
Komandos przyjechał o godzinie dwudziestej trzeciej, trzynastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku właśnie w te miejsce, w którym jesteśmy. Po zatankowaniu postanowił, że jeszcze odkurzy pojazd. Otworzył drzwi. Kiedy już był w środku i odkurzał samochód, mniej więcej w takiej pozycji, że wszedł tak do połowy. Tylko że B M W miało jeszcze tylnie siedzenia. Killer prawdopodobnie zaszedł gdzieś od tej strony i strzelił parokrotnie w plecy komandosa. Komandos najprawdopodobniej ani nie usłyszał, ani nie zobaczył swojego zabójcy. Poza tym weźmy pod uwagę, że odkurzacz wydaje dość spory hałas, co pewnie i stłumiło strzały i ewentualnie słyszane kroki. Komandos zginął na miejscu, odkurzając swój samochód. Nie jest to typowe zabójstwo, jak mówimy w ogóle o kartach historii przestępczości zorganizowanej. Komandos do przyjazdu policji leżał i wy-, jego ciało wystawało tak do połowy z tylniego siedzenia. Mówi się, że zabójca prawdopodobnie uciekł w tamtę stronę. Za chwilę Państwu to pokażę. Tutaj znajdują się tory kolejowe, są mocno zalesione tereny. Ale kto zabójcą był? Mówiło się, że mógł to być mm, domniemany zabójca z Klifu, e, Szarani Ahmatow, który do dzisiaj nie został, e, odnaleziony i jest za nim list gończy wydany, który między innymi zastrzelił, e, art-, e, pseudonim Budyń. Mówi się, że jest też druga hipoteza, że zabójcą mógł być, e, słynny Robert Cieślak, pseudonim Cieluś, tak, ten sam, który, ym, strzelał w Magdalence do policji. Mówiono, że nie miał on żadnych, y, relacji za bardzo z komandosem, ale no, miał mieć okres w swoim życiu, że przyjmował zlecenia na kogoś, a jemu on to traktował jak sport. Czy to komandos, czy to ktoś inny, po prostu dla sportu odstrzelił no, dosyć ważną personę, jeżeli mówimy o historii przestępczości zorganizowanej. Oczywiście na miejsce przyjechała policja. Ciało komandosa położono, e, na kostce brukowej.
Znaleziono przy nim sto dwadzieścia osiem złotych i siedemdziesiąt groszy, dowód osobisty, pager, nóż, e, bodajże miał jeszcze przy sobie, e, miał jeszcze, miał przy sobie jakieś drobniaki, więc tak wyliczyłem, ile tam na zdjęciu się mniej więcej e, znajduje. Policja mówiła wtedy w mediach, że komando zginął na raty, że jak nie udało się dopaść go w klifie, to udało się go w naprawdę no, niespektakularnych warunkach zabić. Bo przyjechał po prostu o godzinie dwudziestej trzeciej odkurzyć i zatankować swoją B M K, która robiła wtedy wrażenie. Tomasz Syga, pseudonim Komandos, mimo swojej przestępczej kariery nie doczekał się pogrzebu z honorami. Z tego, co udało mi się ustalić, został pochowany na koszt państwa. Nie było jakiejś podobno wielkiej ceremonii pogrzebowej. Został pochowany w alei osób chowanych na koszt państwa. Wbito zwykły drewniany krzyż. Na tabliczce, na tym krzyżu napisane tylko Tomasz Syga, żył trzydzieści trzy lata, zmarł trzynastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku. Udało mi się też dowiedzieć, że miał brata, z którym jednak nie utrzymywał kontaktów, bo warto powiedzieć, że komandos jako dziewięciolatek trafił do domu dziecka. Ale podobno brat się miał od niego odciąć, co nawet znajduje się w jednej z książek. Wiadomo, że brat miał odziedziczyć B M W, w którym zginął. Dotarłem do tego też, że miejsce, w którym spoczywa komandos, jest nieopłacone. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku minął ten okres dwudziestu lat od pon-, do ponownego, do ponownej zapłaty za miejsce. Do tego obliguje um, któraś z ustaw o, o, o chowaniu ludzi. No, no, no nie wygląda ten grób dobrze, tak? Był położony krzyż, spróchniały, powalony, but-, zbutwiały dodatkowo. No tak jakby nic nie pozostało w ogóle z tej, z tego bogatego życia przestępcy. Tylko taki smutny obraz. Z tego też, co wiem, to po naszym materiale władze jakoś się chyba zreflektowały, tak domniemuję. Podesłał mi jeden z widzów, że grób, że krzyż wbito, Zrobiono taką płytę mm, nagrobną z jakiegoś, z jakiegoś kamienia, na którym wyryto to samo, co jest napisane na tabliczce i można tam po prostu kłaść znicze. No po prostu nie jest to powalone. Zresztą domniemuję, że zrobił to zarząd cmentarza, ponieważ obok również spoczywała osoba, która, która miała tak samo ten krzyż powalony, więc doprowadzili to do porządku. Mi tylko pozostaje zadać pytanie, gdzie są koledzy? Gdzie byli koledzy, kiedy było trzeba pochować komandosa? Bo na tym samym cmentarzu spoczywa wiele osób związanych ze światem przestępczym, jak chociażby Orzech, Robert Cieślak, wspomniany przeze mnie pseudonim Cieluś, którzy mają pełnoprawne groby. I od razu mówię do widzów, którzy mieli wiele zażaleń, dlaczego ja tego nie podniosłem. Otóż właśnie dlatego, że krzyż jest spróchniały i tam ktoś, jakbym to wbił, to by się to już totalnie rozpadło. A po drugie, nie jest to w mojej gestii, aby um, zajmować się takimi rzeczami, bo ten człowiek ma kolegów, miał kolegów i no jest też zarząd cmentarza, który jak chowa na koszt państwa, to też obligu- zobowiązuje się do opieki nad tymi grobami.
Tak kończy się historia Tomasza Sygi, pseudonim Komandos. Gangstera, który przez lata budził strach, zyskał wpływy, balansował między grupami i próbował grać na własnych zasadach. Uniknął śmierci w klifie, ale nie uciekł przed własnym przeznaczeniem. Zginął po cichu, nocą, podczas sprzątania auta. Bez świadków, bez szansy na obronę. Z czasem o jego istnieniu zapomniano. Koledzy zniknęli, struktury się rozpadły, a po groźnym komandosie został już tylko spróchniały krzyż, wbity gdzieś w alejce bezimiennych mogił. To gorzka puenta, że nawet ci, którzy kiedyś rządzili Warszawą, dziś leżą zapomniani, bez grobów, bez zniczy, bez pamięci. Tylko cisza i syczący odkurzacz, który był ostatnim dźwiękiem w jego życiu. Bo kiedy grasz wa-bank w tym świecie, zawsze przychodzi ktoś, kto gra ciszej, ale celniej.